Szanowni Państwo, w imieniu marszałka województwa łódzkiego, pana Grzegorza Schreibera, mam oczywiście także własnym, myślę, że całego zarządu, większości, a może nawet wielu, większości radnych Sejmiku Wojewódzkiego, zresztą są też z nami przedstawiciele Sejmiku Wojewódzkiego, pani przewodnicząca Ewa Wendrowska, pan Janusz Ciesielski. Chcieliśmy wręczyć gratulacje. Gratulacje dla pana Romana Wojciechowskiego, no, wybitnej postaci. Myślę, że nie musimy się tutaj przekonywać, tylko ewentualnie utrwalić w sobie przekonanie, że pan Roman Wojciechowski od lat jest wybitną postacią tworzącą, współtworzącą kulturę ludową. To rzeczywiście wyjątkowa postać, wyjątkowa pasja, która została zdefiniowana w taki właśnie sposób. Dziś wiemy doskonale, że uznanie pana Romana Wojciechowskiego zyskuje coraz szersze kręgi. Nadszedł moment, by w imieniu marszałka województwa łódzkiego złożyć gratulacje z okazji nadania medalu Zasłużony Kulturze Gloria Artis. To wyjątkowe wyróżnienie ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, które trafi do rąk pana Romana. Oczywiście będzie jeszcze wyjątkowa uroczystość, która potwierdzi. Dziś przekazujemy gratulacje, słowa uznania, wdzięczności za pracę na niwie kultury ludowej przez ostatnie lata, przez wiele ostatnich lat i także życzenia tego, by ta pasja, którą pan emanuje, nadal była identyfikatorem pańskich działań, pańskiej osobowości i wszystkich tych środowisk, w których pan funkcjonuje, bo wiemy doskonale, że pracuje pan także z młodzieżą. To bardzo ważne, żeby kultura ludowa była żywa, bo kolejne pokolenia też warto, by czerpały z tego samego źródła, wyjątkowego źródła kultury ludowej, która tworzy tożsamość nie tylko ziemi opoczyńskiej, tomaszowskiej, łódzkiej, ale tożsamość naszego narodu. Jeszcze raz niskie ukłony, wielkie gratulacje, życzenia na przyszłość, wszystkiego dobrego, a symbolicznie też w imieniu województwa łódzkiego kilka gadżetów dotyczących również kultury ludowej.
Dziękuję, panie marszałku. Dziękuję, panie marszałku.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No myślę, że jeszcze jestem w miarę naładowany pozytywną energią, że szybko bym nie chciał tak zakończyć, bo jak wspomniałem w Łódzkim Domu Kultury, że pomału by się należało wycofywać, to tylko mi powiedzieli tak, panu nie wolno. Także muszę ciągnąć to dalej.
I to właśnie chcielibyśmy powiedzieć, że my tutaj, i ministerstwo, tak, docenia Pana osiągnięcia, ale liczymy na jeszcze większe osiągnięcia w dziedzinie właśnie kultury, w dziedzinie muzyki, która jest Pana pasją. I mamy nadzieję, że to nie tylko takie medale, ale jeszcze inne, bo chyba jeszcze, że tak powiem, docenienie przez Pana prezydenta jeszcze przed Panem, myślę.
Dziękuję serdecznie, no dobrze by było. Jeżeli Bozia pozwoli kontynuować to dalej, to myślę, że Państwa nie zawiodę.
A my będziemy wspierać.
Dziękuję bardzo, bo teraz, żeby ta ustała pandemia, to moja kapela ma już 3 lata karencji, że może jechać do Kazimierza Dolnego nad Wisłą. Chciałem jeszcze do Filharmonii Szczecińskiej na te turnieje muzyków prawdziwych, do Bukowiny Tatrzańskiej. Tam widać to, co przywiozłem, co zdobyłem. Nie wszędzie dają, co prawda, gadżety, no ale myślę, że ich jest dużo.
Proszę Państwa, po podpisaniu umowy dotacyjnej przez pana marszałka Zbigniewa Ziembę nastąpiła jakby druga część tego dzisiejszego spotkania, podczas której gościliśmy pana Romana Wojciechowskiego, mieszkańca powiatu tomaszowskiego, człowieka wyjątkowego, jeśli chodzi o wartości artystyczne, ludowego muzyka znanego nie tylko tutaj na poziomie naszego powiatu, nie tylko na poziomie województwa łódzkiego, ale człowieka, który swoimi osiągnięciami przebił się na terenie całej Polski. Wiąże się to spotkanie również z tym, że jest nominacja dla pana Romana Wojciechowskiego do odznaczenia Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Proszę Państwa, to jest takie podsumowanie, ale też pokazanie całości działalności pana Romana Wojciechowskiego jako artysty, jako muzyka wyjątkowego, takiego kompletnego. My jako powiat obserwujemy tutaj te działania już od wielu lat. Również zainteresowały się tą działalnością władze województwa łódzkiego, z czego się po prostu bardzo cieszymy. A te wszystkie nagrody, które możemy zobaczyć tam na ściance, które uzyskał pan Roman, świadczą o tym, że jest osobą znaną i uznawaną na terenie całego kraju, na terenie całej Polski. Cieszymy się, że mamy taką perełkę na terenie naszego powiatu. Cieszymy się, że pan Roman również chciałby to swoje dziedzictwo, to co jest jego dorobkiem, przekazać młodszemu pokoleniu.
Żebyśmy my jako Polacy mogli cieszyć się z tej naszej kultury, która jest kultywowana przez kolejne pokolenia i przekazywana na kolejne lata, co jest bardzo ważne, istotne, żeby zachować tą tożsamość regionalną, ale również tożsamość kultury polskiej. Także serdecznie gratuluję panu Romanowi z osiągnięcia kolejnego sukcesu, który, mówię, naprawdę mu się należał. Tak, to trzeba podkreślić, naprawdę mu się należał, bo po prostu jest osobą wyjątkową, cały czas młody duchem i taki ukierunkowany bardzo pozytywnie na ludzi.
Pan Roman Wojciechowski to bez wątpienia wybitna postać, która zostawi trwały ślad w kulturze ludowej naszego regionu. Nie tylko regionu opoczyńskiego i tomaszowskiego, ale całego naszego województwa. A nagrody, które otrzymuje, które potwierdzają nie tylko jego talent, jego pasję, ale także wkład pracy, który przez lata czyni po to, by swoją pasją zarażać środowiska, w których funkcjonuje, by uzyskiwać możliwie najlepsze efekty, ale także współpraca czy praca z młodzieżą. Wiemy doskonale, że pan Roman Wojciechowski docenia te pokolenia, które tak naprawdę wzrastają z naszym udziałem, no można powiedzieć w naszej asyście, ale jest to odpowiedzialne prowadzenie, to mentor, to nauczyciel, który z pewnością będzie jeszcze wiele pozytywnych efektów uzyskiwał w swojej pracy.
Proszę Państwa, samorząd powiatowy w tym miejscu, w tym momencie oczywiście pogratulować po raz kolejny panu Romanowi Wojciechowskiemu tej wyjątkowości, proszę Państwa, tej pasji, tego ducha. To duch młodego człowieka, który jest pełen planów, pełen optymizmu, jeśli chodzi o kolejne lata, jak i również o to, co wiąże się tutaj z kulturą na terenie naszego powiatu, na terenie naszego województwa, ale tak jak tutaj pan marszałek wspomniał, na terenie całej Polski. To, co pan robi, jest czymś wyjątkowym. No, my oceniamy pana jako taką perełkę, która świeci na mapie powiatu tomaszowskiego. Bardzo serdecznie dziękuję mediom, które w jakiś sposób też zdopingowały nas do tego, żeby pokazać czy pokazywać wielokrotnie ten dorobek pana Romana. Jest to coś wyjątkowego, czym możemy się poszczycić, ale też chcemy panu jakby tutaj oddać odpowiedni hołd dla tego wszystkiego, co pan zrobił przez całe swoje życie. I pomimo różnych trudności, które się zawsze gdzieś tam pojawiają, dalej chce pan to realizować po to, żeby ta kultura tutaj naszego regionu, kultura województwa i kultura Polski właśnie w takim wymiarze była obecna w umysłach, Naszych mieszkańców, nas Polaków, bo to jest coś, co trzeba pielęgnować, coś, co trzeba kultywować, o czym trzeba przypominać, mówić i to, co jest właśnie piękne, żeby przekazywać te wszystkie wartości młodemu pokoleniu, żebyśmy zachowali tą naszą polską tożsamość. Także panie Romanie, serdecznie gratuluję po raz kolejny. Cieszymy się z tych sukcesów, z tego medalu, ale i z tego, że ma pan takie plany już na przyszłość, można powiedzieć, takie tournée, jeżeli chodzi o swoją działalność, no, na poziomie całej Polski.
Dziękuję bardzo.
Także serdecznie gratulujemy.
I przyznam szczerze, że brakuje mi tego, nie mogę się już doczekać tych wyjazdów.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Jeszcze raz panu serdecznie gratuluję, bo powiem szczerze, ja z kulturą ludową spotkałem się poprzez Oskara Kolberga.
Dziękuję.
No, oczywiście poprzez publikację Oskara Kolberga, którego bardzo cenię jako wybitną postać z przełomu wieków, która pozostawiła trwały ślad w dokumentowaniu kultury ludowej naszego kraju. W dziełach Oskara Kolberga, które są rozpisane na kolejne regiony, województwa, naprawdę odnajdujemy wiele bardzo ciekawych informacji. Ja jako student wówczas docierałem do nich, były mi one potrzebne do różnych poszukiwań badawczych, ale w następnym kroku, kiedy dowiedziałem się, że Oskar Kolberg w ogóle jest związany z naszymi okolicami szeroko traktowanymi, bo przecież Przysucha, prawda, to zdecydowanie ten obszar, gdzie pozostawił trwały ślad, ale był obecny w całej Polsce.
Tak, tak.
W całej Polsce, której wtedy nie było. I to też była wartość, prawda?
Tego Oskara Kolberga odbierałem 14 listopada w
Bo tworzył pod zaborami.
Tak bardzo mocno
2012 roku na Zamku Królewskim w Warszawie. I panie marszałku, tu są te baszty, to jest dość, dość ciężkie.
znalezienie się to
I tu jest, to są te baszty, co ja, instrumentalista, solista w 2008 i 2015 roku, a ta jest w 2018 roku jako kapela, także trzy są zdobyte, to jest
na to, żeby uhonorować, wyjątkowego, takiego przebić się kimś wyjątkowym, szczególne podobieństwo,
Gratuluję serdecznie.
zaszczyt wielki naprawdę.
wzbudza zaufanie.
Przekazuję, można powiedzieć, że to jest zasłużony działacz kultury. I tu jeszcze od prezydenta Tesza mam dawno temu.
O, to jest ten tu z tym.
2000. I najważniejsze Oskar Kolberg.
I najważniejsze Oskar Kolberg, tu jest właśnie o, ten Oskar Kolberg.
To jest bardzo wysokie wyróżnienie dla działaczy kultury.
No i tu są te główne nagrody Baszty. To też zdobyłem ja, 2008 i 15 i kapela 18.
Pięknie, gratuluję.